Nie chcę z mamą iść do parku, wolę bawić się koparką, moją starą, ukochaną, połamaną, podrapaną.
Dzień dobry. W naszej historii znajdowaliśmy już dużo rzeczy różnych dziwnych. Schrony, budynki, szkoły i inne tego typu obiekty. A ilu z Was znalazło? Właśnie, co to jest? Ilu z Was znalazło? Czekajcie. Porzuconą w lesie koparkę. I to nie byle jaką, tylko konkretnej produkcji, czyli Volvo. Przyjrzymy się jej z bliska. Zapraszam. Panie Marku, a pan wie, ile ta koparka waży?
Nie wiem.
To ja ci powiem, proszę pana, bo się douczyłem.
O!
Proszę bardzo. Koparka E C dwa tysiące, nie, dwieście dziesięć C L, bo takie ma oznaczenie.
Pięć ton. No.
Jej ciężar wynosi dwadzieścia jeden przecinek dziewięć tony. Prawie dwadzieścia dwie tony ma ta koparka.
A nie myślisz, że się operator tym przejmuje, ile waży? To jest dobra zabawka.
Znaczy, no chyba... Dobra. Ile to ma głębokości kopania?
No. Mów, mów.
Prawie siedem metrów.
O.
No powiem wam, robi wrażenie, a może inaczej, jeżeli by to działało, to wiecie, ile to ma koni?
Robi wrażenie.
A kolega wszędzie ze sobą nosi, bo to nigdy nie wiadomo. Jeżeli by to działało, to silnik powinien generować około stu pięćdziesięciu koni.
Jak się przygotował. A ja tu szukam, jak załączyć te wycieraczki.
Włączone do prądu lepiej działa.
No zapewne.
Panie Marku, ile będą te gąsienice miały?
sześćdziesiąt.
Brawo!
Może więcej.
Słuchajcie, koparka pochodzi z dwa tysiące siódmego roku. Z tego, co dowiedzieliśmy się, znajduje się tutaj już jakiś czas. Ale z racji tego, że waży dwadzieścia dwie tony, tego nikt jeszcze nie ruszył. I oby jak najdłużej. Słuchajcie, wbijamy się na sam szczyt koparki. Spójrzcie, jaki motor. Co prawda korek z zbiorniczka równawczego już był komuś potrzebny, ale mamy rządową co? Szóstkę, nie? Rządowa szóstka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. Rzędowa szóstka. Tam mamy chłodnicę. Proszę bardzo.
I dziurę w wydechu.
To jest mało istotny element.
No, trochę głośniej chodzi.
Spójrzcie, jakie to jest duże. To służy do skuwania, tak nam się wydaje, betonu. Nie mądrzymy się tutaj, chociaż troszeczkę, tak? Ale naprawdę zobaczcie, jaki to jest kolos. A to jest jedna z takich standardowych koparek na placu budowy, prawda? Jak można zgubić koparkę i to jeszcze w lesie? Powiedzcie wy mi. Panie Marek, pan może powie, jak to można zgubić?
Może ktoś nie zgubił, tylko jak zwykle firma padła.
Może być i tak. Do tej pory myśleliśmy, że w lesie można znaleźć grzyby, jakieś niezwykłe drzewa, zwierzynę, ale żeby koparkę i tu jeszcze dwudziestodwutonową, stojącą tutaj od paru miesięcy, obiekt robi wrażenie, I wygląda na to, że długo stąd nie wyjedzie. Do następnych eksploracji. Cześć!